Cześć, witajcie, tu wujek Marek. Dzisiaj rozpoczynam nowy cykl do playlisty, który się będzie nazywać Przekształcenia wykresu funkcji. I dzisiaj pierwszy filmik, z tych chyba trzy przygotowałem w ogóle. Dzisiaj będą przekształcenia typu f od x minus p, f od x dodać q i f od x minus p plus q. O co chodzi w tych <clears throat> przekształceniach? Najpierw musimy mieć dany jakiś wykres. Tu jest napisane, że dany jest wykres jakiejś funkcji. Prosta, parabola, hiperbola, jakiś, który już znamy. I z tym wykresem mogę coś robić, mogę go odbijać względem jakiejś osi, przesuwać, ogólnie mówiąc wykonywać jakieś przekształcenia. I teraz jeśli ten dany wykres f od x przesunę o wektor p zero, to otrzymam nową funkcję, która ma postać f od x minus p. Jeśli f od x wykres przesunę o wektor zero q, to otrzymam nową funkcję g, która ma postać f od x, oto f od x dodać q. A jeśli przesunę wykres funkcji f od x o wektor p i q, to otrzymam postać f od x minus p i plus q. Czyli tak jakbym połączył, tu jest tylko f od x minus p, tu jest tylko f od x dodać q, a tu jest jedno i drugie. Czyli to pierwsze przesuwanie o wektor to jest w lewo albo w prawo, bo druga współrzędna jest zero na wektorze, tylko w takim razie przesuwam w lewo lub w prawo. W drugim przejściu mam przesunięcie o wektor zero i q. Skoro pierwsza jest zero, to w lewo, w prawo nie, tylko góra albo dół. Natomiast w tym trzecim przesuwam o wektor p i q, gdzie p i q już są różne od zera, no to mogę jechać w prawo i do góry, albo w prawo i w dół, w lewo i do góry, w lewo i w dół. I to musicie się nauczyć. To jest schemat. Czyli mogę powiedzieć w drugą stronę. Jeśli ja mam otrzymać wykres f od x minus p, to ja muszę f od x przesunąć o wektor p zero. Albo jeśli mam otrzymać f od x dodać q, to f od x przesuwam o wektor zero q. Albo jeśli mam otrzymać f od x minus p plus q, to f od x przesuwam o wektor p q. Tu musicie w dwie strony działać. Wiedzieć, jakie jest przekształcenie i jakie daje, daje, daje postać. I w drugą stronę, jeśli znamy postać, to musimy wiedzieć, jakie to było przekształcenie. No i tutaj tak poglądowo namalowałem jakoś tam ten czarny to jest wykres funkcji f i czerwonym wektorkiem przesunąłem go w prawo ileś tam jednostek, czyli o wektor p zero. Więc on ma taki sam kształt, jak widzicie, tylko jest przesunięty w prawo. Bo przesuwanie o wektor zachowuje odległość między punktami, więc te kształty będą zawsze takie same. Teraz ten czarny wykres, czyli wykres f od x, gdy przesunąłbym o zero q, w tym przypadku q jest ujemne, bo w dół przesuwa wykres, to trzymam ten zielony, czyli też powinien być taki sam kształt jak ten czarny. A tutaj Połączyłem, mam ten czarny wykres, to jest ten w środku tutaj i ten wierzchołek na przykład pociągnąłem o wektor P i Q, ten czerwony, ten wierzchołek wszedł tu, inny punkt wziąłem z wykresu też, o P i Q, on przeszedł tu. Jakbym sobie tak każdy z tych punktów przesunął, no to otrzymuję coś takiego. Czyli przesunąłem go w tym przypadku w prawo o ileś jednostek i do góry. Ale mogę go też przesuwać w lewo i w dół, w lewo i w lewo i do góry. W zależności od tego, jakie są współrzędne. W każdym razie to musicie zapamiętać. Wykuć na blachę, to, to tego, to tu się nie kombinuje. Czyli postać, przekształcenie, postać, przekształcenie, postać, przekształcenie i w drugą stronę. Z przekształcenia musimy umieć odczytać postać. Dobra, no i takie ćwiczenie. Mamy wykres funkcji f od x równa się dwa x kwadrat. Przesuwamy wykres takiej funkcji o wektor na przykład trzy i minus cztery. I pytanie, jaki wzór będzie mieć ta nowa funkcja? Był sobie, była funkcja, miała swój wykres. Ten wykres przesuwam o wektor trzy minus cztery. I jaki ma wzór funkcja nowa, której wykres powstał? No to jak znamy tą teorię, jeśli przesuwamy wektor P Q, to otrzymujemy, otrzymujemy postać f od x minus p plus q. Czyli tutaj będzie f od x minus p, p to jest trzy, i plus q, czyli plus minus cztery, czyli minus cztery. No i wzór funkcji w takim razie to będzie f od x minus trzy, czyli w miejsce x daję x minus trzy, to jest f od x minus trzy i jeszcze minus cztery. No i to jest wzór tej nowej funkcji. Mogę go tutaj też podnieść jeszcze do kwadratu, to wyrażenie uporządkować, zrobić funkcję kwadratową, ale nie o to tutaj mi chodzi. Albo inny wzorek weźmy, jest funkcja f od x, to się równa dwa przez x plus jeden. Ona ma swój wykres i ten wykres przesuniemy o wektor minus jeden i trzy. I powstaje nowy wykres dla nowej funkcji jakiejś tam g. I pytanie, jaki tu będzie wzór tej funkcji. Znowu przesuwam o wektor P Q, jakąś tam funkcję, czyli tą funkcję, więc otrzymam postać f w nawiasie x minus p i plus q. Czyli f od x minus p, p to jest minus jeden, czyli zrobi się dodać jeden, i plus q, czyli plus trzy.
No i podstawiamy sobie g od x to się równa. Do tej funkcji f w miejsce x daję x plus jeden, czyli to będzie dwa przez za x daję x plus jeden, to jest f od x plus jeden i jeszcze dodajemy trzy. Czyli g od x to się równa dwa przez x plus dwa i dodać trzy. Mogę tak zostawić albo zrobić z tego jeszcze ułamek. Skoro ta funkcja pierwsza była ułamkiem, no to jeszcze zamienię to na ułamek, czyli x plus dwa jest mianownik. Tutaj mamy dwa plus trzy i razy ten mianownik, czyli x plus dwa. Czyli ostatecznie g od x to się równa, w mianowniku jest x dodać dwa, a w liczniku trzy x plus sześć i plus dwa, czyli dodać osiem. No i to jest wzór tej nowej funkcji. Czyli jeśli wykres tej funkcji dwa przez x plus jeden przesunę o wektor minus jeden, trzy, to otrzymam wykres dla takiej funkcji. Jakbym się chciał upewnić, to mogę sobie wziąć na przykład jakiś punkt z wykresu tej funkcji. Na przykład policzmy f od, co się dobrze liczy, f od jeden. F od jeden to jest dwa przez jeden plus jeden. dwa przez dwa to jest jeden. Czyli na tym wykresie pierwszym był punkt jeden, jeden. Ja ten punkt, skoro leżał na wykresie, przesunę o wektor minus jeden, trzy. No to jaki powstanie punkt? Jakiś a'. Do x dodaję minus jeden. Minus jeden plus jeden to jest zero. I do y dodaję trzy. jeden plus trzy to jest cztery. I teraz jeśli ten wzór jest dobrze zapisany, to znaczy, że ten punkt należy do wykresu tej funkcji, czyli g od zera, wartość dla zera ma się równać cztery. No to sprawdźmy. Jak za x tutaj damy zero, to tu jest zero, tu jest zero, osiem przez dwa to jest cztery. No to upewniłem się, że błędu w rachunkach nie popełniłem. Dobra, no to inne zadanko. Mamy funkcję f od x równa się dwa x kwadrat dodać sześć x odjąć jeden. Przesuwamy ten wykres o jakiś tam wektor, nie znam go, p i q.
I otrzymałem nowy wykres, a wzór funkcji to jest dwa x kwadrat dodać dziesięć x i dodać dziewięć. I teraz jest pytanie, o jaki wektor przesunąłem wykres tej funkcji, skoro otrzymałem wykres funkcji, która jest dana takim wzorem. Czyli tutaj jest pytanie, ile wynosi P i Q. No i teraz, skoro przesunąłem wykres f o taki wektor, to otrzymam postać f od x minus p plus q. No i ile to jest? W miejsce x daję x minus p, czyli tu i tu dajemy x minus p. X minus p to do kwadratu, dodać sześć za x, x minus p i minus jeden. To, co w tej chwili wpisałem, to jest dopiero f od x minus p i jeszcze dodaję q. No i wykonujemy działania. Podnosimy do kwadratu x kwadrat minus dwa p x plus p kwadrat, dodać sześć x minus sześć p minus jeden i dodać q. Wymóżmy jeszcze dwa x kwadrat minus cztery p x, dodać dwa p kwadrat plus sześć x minus sześć p plus sześć x minus sześć p minus jeden i dodać q. I ostatecznie uporządkujemy sobie. X kwadrat występuje tylko raz, to jest dwa x kwadrat. X dwa razy, wyłączymy x przed nawias. Z tego drugiego mamy sześć, a z pierwszego odjąć cztery p. Odjąć cztery p. I co tam zostało? dwa p kwadrat minus sześć p minus jeden i dodać q. Więc jeśli przesunę sobie wykres takiej funkcji o jakikolwiek wektor p, q, to otrzymam zawsze wzór takiej funkcji. I teraz w zależności od tego, co za p i q wstawię, no to te wzory będą się różnić. A ja chcę otrzymać właśnie o taki. Czyli przy kwadracie ma być dwójka, no to przy kwadracie mamy dwójkę. Przy x ma być dziesiątka. No to tu przy x jest ten nawias, no to wpisujemy, że sześć minus cztery p ma się równać dziesięć i wyraz wolny to jest dziewięć, więc to wszystko tutaj to ma być dziewięć. Czyli dwa p kwadrat minus sześć p minus jeden plus q ma się równać dziewięć. Wtedy te funkcje będą równe. Z pierwszego wyjdzie, że cztery p to jest minus cztery, czyli p to się równa minus jeden. Czyli to p już znalazłem. Teraz wstawimy p do tego równania. Minus jeden do kwadratu to jest jeden i razy dwa to jest dwa. Minus jeden razy minus sześć i dodać sześć. Minus jeden dodać q równa się dziewięć. Czyli q to się równa. Tu jest osiem, minus jeden siedem, minus siedem, czyli dwa. Czyli q to się równa dwa. Czyli pytane było, o jaki wektor przesunąłem taki wykres, aby otrzymać wykres takiej funkcji. O wektor p i q, dokładnie minus jeden i dwa. No i zawsze można sobie sprawdzić. <clears throat> Znowu biorąc sobie punkcik, tak jak w poprzednim zadanku robiłem. Stąd na przykład, nie wiem, żeby się ładnie liczyło, można wziąć punkt o współrzędnej pierwszej zero, to się łatwo liczy. Jak policzę f od zera, to jest zero, zero, czyli minus jeden. Jak przesunę o wektor ten minus jeden, dwa, minus jeden i dwa, to otrzymam jakiś punkt A'. zero dodać minus jeden to jest minus jeden i minus jeden dodać dwa to jest jeden. Jeśli jest OK, no to ta, ten punkt należy do wykresu tej funkcji, czyli g od minus jeden powinno wyjść jeden. G od minus jeden powinno wyjść jeden. Jak tu dam minus jeden, do kwadratu to jest jeden, razy dwa to jest dwa, minus jeden razy dziesięć to jest minus dziesięć i dodać dziewięć. No i to jest jeden. No to upewniłem się, że błędów rachunkowych nie było. Dobra, to był drugi typ. Jeszcze inny typ ćwiczenia. Troszkę krótszy. Mamy funkcję f od x równa się pierwiastek z x i otrzymuję funkcję g od x równa się pierwiastek z x plus dwa. I takie rzeczy można zrobić w pamięci do poćwiczenia. O jaki wektor przesunąłem wykres ten, żeby otrzymać ten. W miejsce x daję x plus dwa. Czyli ta funkcja w stosunku do tej to jest f od x plus dwa. Skoro f od x plus dwa, to to p wynosi minus dwa. Czyli przesuwam o wektor minus dwa i zero. Albo z funkcji f od x równa się x do trzeciej. Po przesunięciu jakiś wektor otrzymuję nową funkcję, nowy wykres i funkcja ma wzór x do trzeciej minus cztery. I pytanie, o jaki wektor ten wykres przesunąłem, żeby otrzymać ten. Pod x się nic nie zmieniło. Jak widzicie, tu jest x do trzeciej, tu też jest x do trzeciej. Czyli do tego f od x całego dodaję minus cztery. Czyli ten wzór w stosunku do tego to jest postać f od x, to jest to właśnie x do trzeciej i minus cztery. F od x minus cztery. No to to jest ta postać. F od x i dodać minus cztery, czyli przesuwam o wektor zero ku dokładnie zero i minus cztery. Mam nadzieję, że już zrozumieliście, jak to się dzieje, że z postaci otrzymujemy, z tej postaci otrzymujemy wektor, a z wektora postać. To musimy tak z lewej na prawo umieć przechodzić, żeby umieć rozwiązywać tego typu zadanka, które dotyczą przekształceń wykresu funkcji. No i na koniec namalujmy wykres. Mamy narysować wykres funkcji f od x to się równa dwa x minus jeden do kwadratu minus osiem. Narysuj taki wykres. Żeby wykres namalować, to musimy znać wykres podstawowy. Na początku, jak, jak ten filmik zaczynałem, było, że dany jest wykres funkcji f od x, więc my musimy podstawowe wykresy znać. Między innymi wykres taki f od x to się równa ax kwadrat, gdzie a nie jest zerem. Wykresem takiej funkcji to jest funkcja kwadratowa, jest parabolka z gałązkami w górę, jeśli a jest dodatnie, albo z gałązkami w dół, jeśli a jest ujemne. I taka podstawowa funkcja właśnie jest tutaj. Tą funkcją podstawową jest dwa x kwadrat. To jest właśnie ten typ.
I teraz po przesunięciu o odpowiedni wektor otrzymuję już tą funkcję, której wykres mam naszkicować. Tylko jest pytanie, co to jest to w stosunku do tego poprzedniego. Pod kwadratem był x, a tu pod kwadratem jest x minus jeden. W takim razie to jest f od x minus jeden. To byłoby bez tej minus ósemki. To samo dwa i ten nawias to jest f od x minus jeden. Ale jeszcze dodaję minus osiem. Czyli to jest postać f od x minus p plus q, czyli przesuwam o wektor p i q, a dokładnie jeden i minus osiem. No i już wiem, jak wykres namalować. Najpierw taką parabolkę i potem przesuwam o wektor minus jeden, osiem. Jeśli macie krateczki w zeszytach, no to u Was łatwiej Wam to namalować. Dla zera macie zero. Jak tu weźmiemy jeden, to jest dwa. Jak jest minus jeden, też jest dwa. To jest ten wykres pierwszy, podstawowy. To jest tam y równa się dwa x kwadrat. No i przesuwamy teraz ten wykres, czyli każdy punkt tej parabolki o wektor jeden i minus osiem. Czyli ten czubek przejdzie na jeden i gdzieś tam na dół minus osiem. Ten punkt był na jeden i dwa, jeden i minus osiem, gdzieś tu. Ten punkcik u Was też ładnie wyjdzie jeden i minus osiem i wyjdzie w końcu, żeby tutaj było w miarę dokładnie, tu ma być dwa, czyli dla trójki i minus jedynki, tu mniej więcej, tak? Może to namaluję innym kolorem. zero jest minus, okay, cyk i coś takiego. I teraz wy, jeśli mielibyście konkretne punkciki na tym wyjściowym wykresie, to przesuwając, przesuwając o wektor jeden minus osiem, dokładnie będziecie widzieć, jakie tutaj jest miejsce zerowe, jakie tutaj jest miejsce zerowe i jaki tutaj jest punkt na osi O Y. A ja tego nie mam, bo nie mam krateczek, więc ja muszę to zrobić ze wzorku, czyli żeby znaleźć punkt wspólny z osią O Y dla funkcji f, to muszę policzyć f od, może, no dobra, niech będzie f, to jest to f, wartość funkcji dla zera. Zawsze jeśli chodzi o oś O Y, To, żeby znaleźć punkt wspólny, liczę wartość funkcji dla zera. Jeśli za x dam zero, to tu jest zero, odjąć jeden to jest minus jeden, do kwadratu jeden, razy dwa to jest dwa i minus osiem to jest minus sześć. I tutaj sobie wpisuję minus sześć. A jak wy dokładnie malowaliście wykres, to się kapniecie, że jest minus sześć i tylko wykonacie sprawdzenie. Wstawicie sobie tutaj minus sześć i zaraz minus sześć to coś nie bardzo. F od zera to jest jeden, dwa, przepraszam, nie f od minus sześć, tylko f od zera. F od zera i powinno wyjść minus sześć. Więc jak dacie sobie zero, stwierdzacie, że to jest faktycznie minus sześć. Ja musiałem to odgadnąć ze wzorku, ale ważne jest, że z osią O Y, jak liczę punkt wspólny wykres, wykresu funkcji f, zawsze liczę f od zera. Natomiast miejsce zerowe, no to muszę przyrównać wzór funkcji do zera, bo szukam miejsc zerowych. Czyli przyrównuję sobie ten wzór dwa x minus jeden do kwadratu minus osiem równa się zero. Podzielę obie strony przez dwa, czyli x minus jeden do kwadratu minus cztery równa się zero. Mogę tu rozkładać na czynniki, a mogę sobie przenieść czwóreczkę, bo wiem, że do kwadratu podniesione co da cztery albo dwa, albo minus dwa. Więc ten nawias x minus jeden musi się równać dwa lub ten nawias musi się równać minus dwa. Czyli x równa się trzy lub x to się równa minus jeden. Czyli jedno miejsce zerowe to jest trzy i tu jest minus jeden. A Wam prawdopodobnie z tego wykresu to wyjdzie. No i tutaj ta najmniejsza wartość to jest minus osiem. To wiemy, bo to zero przeszło na minus osiem. Więc malując wykres funkcji, jeśli wykres dotyka lub przecina oś O X, oś O Y, te punkty charakterystyczne zawsze trzeba zaznaczyć. Więc pamiętajcie, f od zera zawsze liczymy, jeśli szukamy punktów wspólnych z osią O Y. I f od x równa się zero, jeśli szukamy punktów wspólnych z osią O X. Dobra. I na koniec jeszcze jeden wykresik z asymptotką. F od x to się równa dwa przez x plus jeden i minus dwa. Mamy narysować wykres takiej funkcji. Więc muszę najpierw odgadnąć, jaki to jest wykres podstawowy. Wśród tych podstawowych wykresów macie Taki wykres y równa się ax do, przepraszam, to nie ten, y równa się a przez x, gdzie a nie jest zerem. I to są hiperbolki takie, albo w pierwszej i w trzeciej, jeśli a jest dodatnie, albo w drugiej i w czwartej, jeśli a jest ujemne. I jeśli zauważycie, to tu są asymptotki, których się nie maluje, bo to są ośki, ale ta, te, te krzywe nie dotykają ani osi X, ani osi Y, one się do niej zbliżają. Więc jakbym przesuwał wykres w lewo lub w prawo, to razem z tą pionową asymptotką. A jeśli w górę lub w dół, to razem z tą poziomą asymptotką. Bo często młodzież przesuwa wykres, ale asymptoty nie przesuwa. Wtedy już zupełnie inaczej wykres wygląda. Więc jeśli znacie wykres podstawowy, to już nie będzie problemów, bo zaczniecie od wykresu dwa przez x i przesuwając odpowiedni wektor otrzymamy dwa przez x plus jeden minus dwa. Co to jest to w stosunku do tego poprzedniego? Tutaj jest x, a tutaj jest x plus jeden. Czyli w miejsce x dałem x plus jeden. To byłoby to bez minus dwójki. I jeszcze dodaję minus dwa. Czyli ten wzór w stosunku do tego wzoru to jest postać f od x plus jeden i minus dwa. Więc z teorii wiemy, że przesuwam o wektor P Q, a dokładnie minus jeden i minus dwa. No i możemy już wykres malować. Jeśli wy macie, mówię, zeszyt w krateczkę, no to łatwo wam wziąć za x jeden, wtedy y jest dwa, albo za x dwa, wtedy y jest jeden i macie już dwa punkciki, które możecie sobie potem przesuwać o wektor i być może, że traficie od razu na punkty wspólne z osią X, punkty wspólne z osią Y. A ja biedny cały czas będę to musiał robić z rachunków. Więc jak wiem, że przesunę w lewo o jeden i w dół o dwa, to na pewno ta hiperbolka przetnie jedną oś i drugą oś. Więc jeszcze raz dla osi O Y liczę zawsze f od zera. Jak za x dam zero, to mam dwa przez jeden, czyli Jezus, f od zera to jest dwa przez jeden, czyli dwa i dwa minus dwa to jest zero, czyli mam punkt zero, zero. To się okazuje jest też punkt wspólny z osią O X.
I to jest ok, ale gdybym jeszcze chciał rachunkiem się upewnić i punkt wspólny z osią O X szukać, no to rozwiązuję równanie f od x równa się zero, czyli wzór funkcji przyrównujemy do zera. No to, to można zrobić w pamięci. Skoro odejmuję dwójkę, to to też musi być dwójka. W takim razie w mianowniku musi być jedynka. A żeby była jedynka, no to za x muszę dać zero. Czyli faktycznie zero, zero to jest jedyny punkt wspólny tego nowego wykresu z obu osiami układów współrzędnych. Więc jeszcze raz, tu była asymptotka x równa się zero, ale przesuwam o jeden, więc na minus jedynce teraz będzie. To była asymptotka y równa się zero, ale przesunąłem o dwa w dół, no to będzie na y równa się minus dwa. No i wiem już, że ta hiperbolka przejdzie przez punkt zero, zero, więc tutaj się zbliża do tej asymptotki, przechodzi przez punkt zero, zero i tu, jak macie krateczki, sobie weźmiecie jakiś punkt tam minus trzy i Wam coś tam siądzie, żeby w miarę to było dokładnie. I ten zielony wykres to już jest wykres tej nowej funkcji y dwa przez x plus jeden minus dwa, a ten czarny to był ten podstawowy, czyli y to się równa dwa przez x. I teraz wyobraźcie sobie, że macie kratki i tego nie namalowaliście. No to znaczy, że ten wykresik sobie leci do minus nieskończoności. A jak jest asymptotka, no to on nie leci do minus nieskończoności, tylko jeszcze raz tu było na minus jedynce, a tutaj było na minus dwójce. Czyli te wartości zbliżają się do minus dwójki i nigdy ich nie osiągną, bo tu jest namalowana asymptotka. Jeśli by jej nie było, to wartości będą lecieć do minus nieskończoności. Dlatego bardzo ważne jest asymptotki cały czas malować. Ok, to dzisiaj tyle. Następnym razem poopowiadamy o innych przekształceniach wykresu funkcji. I pamiętajcie, nauczcie się na pamięć, na blachę tych przekształceń, czyli postać i wektor, wektor i postać. No i musicie pamiętać o tych podstawowych wykresikach i wtedy nie powinno być problemu. I ostatni raz jeszcze mówię, z osią Y liczymy f od zera, z osią x f od x równa się zero. Lajkujcie, jak się podobało, kto nie dawał suba, jeszcze nigdy niech da. Dzięki i do zobaczenia.